W dzisiejszym odcinku Kuchennych Rewolucji... Aha, bo wy czekacie na jakieś intro. Nie no, nie ma intro. Zaczynam odcinek.
Razem Magdę Gessler czeka to, co najlepsze. Pierwsza wizyta w Best Barze potrwa jednak krótko.
Ponieważ ja nie chcę być w tym stanie, co pan, to ja tam nie wejdę.
Mhm.
Umawiamy się, tak?
Okej.
A im
Czyli przyszła, już wyszła i nie chce już tam wchodzić. To zapowiada się ciekawie faktycznie.
dalej w las, tym gorzej.
Ta pizza to po prostu się nadaje. No o! Wyfruń!
O, będzie rzucanie talerzami. No tak, no tego mi brakowało. Tego już dawno nie widziałem faktycznie. To muszę przyznać, że faktycznie dawno tego nie widziałem.
To śmierdzi, Jezu. Pani Basia, co to jest? Na żadnej dacie?
Same produkty E. E sześć dwadzieścia jeden.
Nie wiem, to jest mój jakiś, jakaś klątwa po prostu. Kolejny odcinek, kolejny odcinek z czytania składu się zapowiada. Nie mogę się doczekać po prostu. To będzie odcinek w ogóle o fast foodzie. Jakimś najstarszym fast foodzie w Ostrowie Wielkopolskim. Nie wiem.
Dałaby pani taką zupę dzieciom? Nie. To dlaczego kur... Pani tu jest menadżerem, bo mu doradza w takich rzeczach. Albo będzie zmiana, albo to się zamknie. Nikt więcej tu nie wejdzie.
No ale tak się mówi zawsze. Za, każdy odcinek na tym polega, że albo będzie zmiana, albo to się zacznie, zamknie. Nie umiem mówić.
Sięgam, po moim trupie pozwolę, żeby ktoś jeszcze dalej tak truł ludzi, tak ich traktował i pracował.
Aha, czyli jak oni się nie zgodzą na jej warunki, to będzie sabotować ich pracę, tak? To mamy mieć na myśli?
Położony nad Prosną Ostrów Wielkopolski to siedemdziesięciotysięczne miasto, skąd niemal równie blisko do Poznania, Wrocławia czy Łodzi.
siedemdziesiąt tysięcy mieszkańców tam tylko jest? Ja myślałem, że przynajmniej z trzy razy więcej.
Było związane z rodziną Radziwiłłów i prężnie się wtedy rozwijało. The Best Bar leży niemal w centrum Ostrowa. To lokal o kilkunastoletniej historii.
Nie no, ale tak szczerze, jakbym zobaczył knajpę, która się nazywa The Best Bar w Polsce, nie wszedłbym tam. Czemu The Best Bar? W sensie, żeby brzmieć tak zagranicznie, tak jakoś luksusowo czy coś?
W postaci właśnie znajomego, który chciał się rozstać z tym interesem. Ja tutaj też dostarczałem wcześniej gaz w butlach i znałem tą firmę.
Do nowego dla siebie przedsięwzięcia
A, no to ja już rozumiem, bo czytając jakby opis tego odcinka, wybierając w ogóle ten odcinek, tam było napisane, że to jest najstarszy w Ostrowie Wielkopolskim, że działa już tam kilkanaście lat i to był pierwszy w ogóle fast food, no to teoretycznie powinien się znać na rzeczy, no nie? To już rozumiem, co tu pierdykło, bo gościu kupił to po prostu w ciemno od jakiegoś znajomego. Po tych kilkunastu latach, jak to już zaczęło pewnie upadać.
Edward podszedł bardzo rzeczowo.
Troszeczkę się interesowałem gastronomią, doczytałem, że tak naprawdę jest to jedna z gałęzi, która rok do roku notuje wzrosty.
Nie no jak wzrosty? To gdzie on to czytał? W sensie jak wpiszemy w Google cokolwiek, jakieś biznesy, które, nie wiem, padają najszybciej, czy, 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 czy jakieś rozgałęzienie, czy jakieś wykresy. Gastronomia zawsze jest praktycznie na szarym końcu, bo to najłatwiej uwalić po prostu taki biznes pewnie. Gdzie on tutaj jakieś wzrosty widział? Kto mu takie głupoty nawpajał?
Jak gdyby tutaj dochodu ma sens, ma bardzo duży potencjał ten lokal, dlatego stwierdziłem, że warto.
To, to wejść
Decyzja Edwarda rozpoczęła nowy etap nie tylko w jego życiu.
Uuu, mechaniczna obcinarka. U mnie turasy jak robią jakoś, jakoś kebaba, to zawsze mają taką wielką maczetę i sami ręcznie to obcinają, a nie jakąś elektryczną obcinarką. Mhm.
Wynajmując coś, na czym się tak naprawdę do końca nie zna, na gastronomii, wiedząc, że pracownicy zostali starzy, to powinien z tymi pracownikami chociaż porozmawiać.
Ale że jest głupi ten gościu, ale ja tego nie rozumiem. Kupił jakiś biznes, na którym się zupełnie nie zna i to nie jego branża w ogóle, bo ten gościu tam było powiedziane, że on w ogóle z gastronomią nie miał nic wspólnego. I jeszcze się skłócił z pracownikami. Przecież to jest, to jest, nies- to jest niesamowite.
Takiego nic tu nie ma. Przy piecu i kebabie jest około ponad czterdzieści stopni, nie? Na pewno. A zimą znowu jest tu strasznie zimno, bo niby kaloryfery są czy grzejniki, ale nie są podłączone.
No to stój przy tym kebabie i się ogrzejesz w zimie. Proste. Pro... Jezus, ja jestem jakimś mastermindem naprawdę. Mam rozwiązanie na każdy problem w tym, seria- tym serialu, tym programie.
Naprawdę to tu trzeba chodzić grubo ubranym, bo jest strasznie zimno.
Pracownice mają swoje oczekiwania, a nowy szef.
Niby to wygląda dobrze, bo jest napchane, napchana zapiekanka dużą ilością składników, ale z drugiej strony zapiekanka wygląda tak źle. W sensie takie świeże warzywa na zapiekance, która jest zrobiona. Znaczy pewnie to jest dobre, no jak ktoś lubi i warzywa, i zapiekankę, no to idealne połączenie, ale wyglądowo uj, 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 uj.
w to, co robią, lubią to, co robią i z przyjemnością przychodzą do pracy.
Tak byłoby idealnie. Rzeczywistość wygląda jednak inaczej.
<laughs> Ten lektor to zawsze doda coś takiego, takiego kwitującego tych ekspertów, którzy odkupują te knajpy i się na tym zupełnie nie znają.
Pracę się, no, zmuszam, o, w tym sensie. Dużo mamy godzin, nikt nas nie docenia, nie mamy nadgodzin.
Nie no, kto do fast fooda daje groszek? Nie dawajcie groszku do fast fooda.
W tej chwili nie mamy osób do pracy i tak naprawdę pracujemy po dwanaście godzin, po piętnaście, a nawet zdarzyło się, że po osiemnaście.
To nie jest taki stereotyp właśnie gastronomii, że się po tyle godzin pracuje?
Nie mamy ani napoi, ani jedzenia od szefa, po prostu sami sobie kupujemy. Powyżej ośmiu godzin takie temperatury, to uważam, że ta butelka wody to naprawdę nie jest jakiś tam szał, żeby nam...
Czyli oni nie mają zapewnionego ani jedzenia, ani picia, za wszystko muszą sobie płacić, mimo że są pracownikami i pracują po naście godzin? Fajnie.
Się na Nasze losy się jak gdyby tutaj zbiegły z, z Magdą i, i, i ona będzie tym tematem jak gdyby dowodzić.
Tak, szkoda, że się kapnął, że potrzebuje kogoś, kto się zna na tym biznesie, po kupieniu tego biznesu i faktycznym upadku tego biznesu.
Mu pracownic baru.
Mi się wydaje, ona jest niepotrzebna w pracy, bo dużo mówi, a mało robi.
No ja uważam, że ja się z nimi dogaduję, zawsze rozmawiamy, nigdy nie było tu żadnej między nami sprzeczki jakiejś
To co tu poszło nie tak w komunikacji, że ona myśli, że się zajebiście z nimi dogaduje, a tamci mówią całkowicie co innego? Co, co tu poszło nie tak?
i mówię niedomówień.
Nie pracuje z nami. Podobno się zna na gastronomii.
Pracowałam w dwóch restauracjach jako nastolatka, także miałam z tym Taką trochę styczność, no nie powiem dużą, ale
Kilkanaście lat, przypominam.
Zamawiamy same towar, same robimy wypłaty, ustawiamy grafik.
Jestem tak jakby kucharką, no bo te pizze, te dania, wszystko też robię. Obsługuję klientów.
Ciekawe, czy on im płaci na tyle, że faktycznie ona jest i szefem kuchni, i kelnerką, i wszystkim. Chyba nie.
Działać. A jeżeli one zgrzytają w tej chwili, to albo się naoliwią i przestaną zgrzytać i będzie to funkcjonować jak jeden mechanizm, albo po prostu no, będziemy wymieniać tryby, tak?
Na szczęście
A, czyli to jest jego, to jest jego plan na to wszystko. Czyli on chce, żeby te kucharki i te kelnerki jakby grali pod jego, pod to, co on mówi, ale zupełnie nie próbuje się nawet z nimi dogadać w żaden sposób. I tutaj dosłownie zagroził, że jak tamte nie będą tańczyć tak, jak on zagra, to je po prostu wymieni. Skąd ten głupi pomysł?
Mieście związanym historycznie z rodem Radziwiłł. Zaproszono mnie do Best, czyli najlepszego baru, który serwuje pizzę, grill, kebab.
Ja myślę, że to The Best Bar to jednak nie jest, że to jest najlepszy bar. Nazwa własna po prostu, bo to nawet nie wygląda dobrze to jedzenie, które oni podają.
do progu.
Kto to jest właścicielem?
Dzień dobry.
Pan? To ja zapraszam na zewnątrz.
Oj, są dwie opcje. Albo tam jest bardzo gorąco, albo bardzo śmierdzi. Why not both?
Frytka.
<laughs> Nie, no dobra, ona go powąchała po prostu.
Ponieważ ja nie chcę być w tym stanie, co pan, to ja tam nie wejdę. Umawiamy się, tak?
Okej.
I nie rozumiem, jak pan może siedzieć w pomieszczeniu, które tak śmierdzi.
To prawda.
A, czyli jednak śmierdzi. Pewnie jest tak du-, no, tam musi być duszno od tego jedzenia pewnie. Tych frytek wszystkich, tych mięs, tych sosów. Ale czemu nie mają klimatyzacji? Tego nie rozumiem.
Pachniemy jak frytki, kebaby.
Ja szybko wsiadam w samochód i jadę do domu. Z nikim się nie spotykam, do żadnego sklepu nie wchodzę, jadę prosto do domu.
Ale przecież ona śmierdzi tylko frytkami i kebabem. To nie tak źle chyba. <laughs> Można powiedzieć, że to jakieś luksusowe, nie wiem, tureckie perfumy są na przykład.
Ja sam siebie nazywam frytek, frytka man. W zasadzie do, do tego doszło, że ja po prostu pojechałem na przykład do znajomego, a akurat nocowałem u niego. No to po prostu łóżko śmierdziało.
No, to zajebiście. I nadal nie wpadł na to, pomimo tego zdarzenia, żeby zainwestować w jakąś klimatyzację, albo chociaż, nie wiem, okno otworzyć.
nogi nie podchodził, dobra?
Lokalu być może nie wystarczy przewietrzyć, ale czy można używać odświeżacza w pomieszczeniu z gotową do podania żywnością?
Nie, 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 nie. No nie, no, po, no nie, po prostu nie.
No nie jest za ciekawie.
Yy, wiem.
W tej chwili się tam rzeczywiście już yy, wietrzy.
Wydaje mi się, że pan nie da rady tego zrobienia w godzinę, ani w dwie, więc my się
No myślę, że nawet na pewno nie zdąży zrobić tego w godzinę czy dwie.
dzisiaj pożegnamy.
Mm, byłoby mi strasznie przykro.
Ja jutro wrócę, ma pan całą noc do przerobienia tego lokalu w pachnący.
Okej.
Do roboty.
To się nie uda, bo by musiał nie zamykać tego lokalu, a przecież ci ludzie będą chcieli iść do domu po prostu.
Do jutra. Dziękuję bardzo.
Ja również.
Czy panią pogięło? To pani wyprawia. Przecież nie można gówna przykrywać gówno w lesie.
No, ale bez kitu, bo to tak jakby, jakby waliły wam buty bardzo mocno i byście to spryskali dezodorantem. To może działało na jakichś koloniach, ale <laughs> no nie w restauracji.
Tu wgryziony jest ten smród. To jest, będzie bardzo trudno to w tak szybkim tempie usunąć. Natomiast no, zrobię wszystko, żeby tak się stało.
Ale ja myślę, że to nie jest tylko kwestia wywietrzenia, tam trzeba by było pomyć to wszystko, na czym to jedzenie jakby się robi.
Od decyzji Magdy Gessler.
Robię drugie podejście. Wczoraj ściana smrodu odrzuciła mnie. Zobaczę, czy coś się zmieniło.
Ja obstawiam, że nie, przymknie oko na to wszystko.
Nie wygląda na pewnego sukcesu.
Jakiś cud, zmienił się zapach.
Dzień dobry.
Pan też pachnie?
Kłaniam się, mam nadzieję, że tak.
No pachnie pan.
Naprawdę, oni się będą za każdym razem witać jak psy?
Za nią odpowiedzialnych.
Pan sobie żarty robi.
Nie, to...
Nie, to jest pana lokal, tak?
Tak, tak jest.
To proszę zamknąć drzwi i doprowadzić go do porządku. Wtedy można mnie zapraszać.
I nikt na to nie wpadł przed jej przyjazdem, przypominam.
Jak poprzednik otwierał ten interes, to to był hit. Natomiast nic przez te siedemnaście lat się nie zmieniło, nawet w menu. Ja miałem świadomość tego, że rzeczywiście należy to zmienić.
Mhm, czyli sam jakby doszedł do tego wniosku, że należałoby coś tam zmienić w tym menu, żeby ruszyło, ale tego nie zrobił. Hmm, ja już widzę powoli, kto tu może być problemem.
Dzień dobry. Co ja mam zjeść?
Polecamy dzisiaj zupy. To mamy flaki ogórkową
Dobra, spróbujmy ogórkowo.
No ale to jest bar z, z głównie z fast foodem i podają flaki ogórkową? Gdzie to jest fast food? Gdzie to się zalicza do fast foodu?
dla klientów, ale musimy to podawać.
A więc do dzieła, co od razu bardzo dobrze słychać.
No i pójdzie i go opierdzieli, że jest za głośno i że używa elektroniki.
Pani tego nie robi nożem.
Nie mamy nożu. Noża, mamy tylko nóż elektryczny.
Proszę?
<laughs> I w tym jest cały problem. One tam nie mają nic na tej kuchni. I ta kuchnia jest otwarta.
Bo jakiś zwykły nóż chyba uda się znaleźć. A najlepiej odpowiednio
Przynajmniej taki nóż znalazła. Ja myślałem, że już taki, wiecie, taki mały nożyk albo jakiś do masła znajdą.
ostry.
W ogóle czy to jest kurczak? Bo to wygląda... Tam są kawałki różowe.
Troszkę tępawy nóż tak wygląda.
Powinniśmy mieć maczetę do ścinania.
W barze brakuje
Ale oni dopiero teraz się domyśli, że powinni mieć maczetę do ścinania tego mięsa naprawdę? Dopiero, dopiero teraz?
Okej, już, już bym tego nie zjadł. Przykro mi, już bym tego nie zjadł. To mięso. Tylko i wyłącznie przez to mięso, bo tak to nic mi tu nie przeszkadza.
Ta zupa była moja, ale nie na moich składnikach, jaka powinna być.
To co poszło nie tak, skoro ta zupa była jej, ale nie na takich składnikach, jak ona chciała? Kto jej nakazał te, skoro one też robią zakupy, bo tak powiedziały na początku odcinka.
Za chwilę będą.
Kolej na frytki. W prostym zestawie z kebabem i sosami.
Uważam, że
Oj, tam chyba sosik się już kończy.
Oto więc tutejsze danie popisowe. No chyba, że nie.
Jak zaraz zobaczę na tym talerzu, że do kebaba dała groszek, jak do wszystkiego wcześniej, to wyłączam ten odcinek, przysięgam.
Lecz może kebab smakuje lepiej niż pachnie i wygląda.
Suchy, niedoprawiony kurczak.
Ale przynajmniej nie dodali groszku.
Masakra.
Teraz szansę dostanie zapiekanka. Jakaś taka wiotka na pierwszy rzut oka.
A jeszcze nie jest zrobiona w ogóle.
Pani to ode mnie zabierze. Nie jest jadalna.
Dobrze. To jest zapiekanka nasza, proszę bardzo, smacznego.
Ale to co, oni jej podali miękką zapiekankę? Jak w ogóle miękka zapiekanka może być z pieca wyciągnięta? Chyba że, chyba, że tam puściły soki te, te pieczarki, czy cokolwiek oni tam dają.
Miazga z pieczarek z serem. Zrobimy jeszcze na pół. Grozi zatruciem.
O Jezu, widzicie, jak te pieczarki wyglądają? To, wy, oma, to wygląda jak, jak jest śnieg, on trochę stopnieje i się zrobi taki brudny, takie, taka ciapa się zrobi. To to wygląda dosłownie tak, to jest zimowy odcinek, zimowa zapiekanka.
Tosia. Czemu surowym okiem przygląda się pani menadżer?
Ono jeszcze nie urosło, dziecko.
No bo jest za świeże jeszcze.
Za świeże, no.
Skoro one już stwierdziły, że to ciasto jest za świeże, żeby je podać, bo nie, nie wyrosło tak jak powinno, czemu one nie powiedzą tej Magdzie Gessler, że no przepraszam, musi pani chwilę poczekać jeszcze. Jeszcze tak, z, nie wiem, z dwadzieścia minut, żeby nie poczekała. No to wtedy to zmienia postać rzeczy.
Gdy kompozycja jest wreszcie gotowa, nie widać, by szef pękał
Ale nie wiem, czy widzieliście, to w ogóle nie jest ani startego sera, ani nic takiego, to jest z takiego sera w plasterkach. To przecież to wy, jak wyjdzie ta pizza z tego pieca, to będą takie bąble po prostu z, tej, z tego sera.
Jest szef proszony. Yy, ja musiałam podłożyć tą pizzę, bo dół się pali, no bo dół się piecze, a góra nic.
<laughs> To zajebista pizza będzie, naprawdę.
Ma świadomość, co pan sprzedaje?
O, umiarkowaną póki co jeszcze.
Nie, po, po takim... Ja bym na jej miejscu wstał i wyszedł po prostu. Jakby szef lokalu mówi, że no ja w sumie to nie mam, nie mam wpływu, nie wiem, co oni tu sprzedają. O Boże.
Rozumiem, że pan dań tych nie próbował.
Mm, Nie wszystkich jeszcze.
Tymczasem do spróbowania gotowy jest przysmak z Włoch.
Przysmak z Włoch. Mhm. Z włosów chyba.
Bardzo słaba. W ogóle ja już chciałem ją wycofać, ale stwierdziłem, że póki yy, jest i za chwilę będą kuchenne rewolucje, no to nie, też nie będę tego ruszał, bo po co?
Słyszeliście, co on powiedział? Dosłownie, czy słyszeliście, co on powiedział przed chwilą? Wow, no na mnie to robi wrażenie, że ktoś może prowadzić knajpę w ogóle. Ja po tych, ja po tych odcinkach w ogóle boję się cokolwiek zamawiać, bo to jest naprawdę, jak ludzie mają takie podejście, niesamowite.
Są pomidory?
Pewnie słabo z tymi pomidorami.
Nie ma. Po prostu nie ma.
Po prostu co miałeś?
Ty, tam nie ma sosu nawet, tylko jest na, na rantach. Nie, wow.
Poszła pizza. To, to już wiedziałam, poszła pizza na pewno.
Tymczasem szef spróbuje teraz swojej zupy.
Niech pan mi powie, co panu przeszkadza, czy też panu ubóstwia tą ogórkową.
Bo jeżeli
A jak mu się spodoba ta ogórkowa? Jak jemu to zasmakuje?
Nie da pan radę? A pan dwa wyjścia. Albo ja wyjdę, albo pan, albo pan zje tą zupę.
Postaram się zjeść. Zależy mi na tym, żeby pani była.
I on tak otworzy mordę i se wleje tą zupę tylko dlatego, żeby ona została.
Ale jakie miękkie. Pan to mrożone, do zrzucenia.
zapasy zgromadzono wielkie, na bardzo długą zimę.
Ale to nawet, to chwila, bo to nawet nie wygląda jak zamrażalka, tylko jak takie lóweczki po prostu, co są w sklepach. To i ona jeszcze mówi, że te frytki są miękkie w ogóle, to, to się nie psuje?
sześć dwadzieścia jeden.
Co to? Pieczarki?
Tak, to jest farsz do zapiekanki.
<laughs> O Boże, naprawdę wygląda, jakby ktoś śnieg pozbierał.
Kebabu, kebab akurat nie, ale no cała reszta jest na gotowca, to jest sama chemia.
I nikt nie próbował tego zmienić wcześniej. Zupełnie. Nikt na to nie wpadł. Nikomu się nie chciało po prostu nawet.
To nie Magda, to nie miej do nas pretensji.
Zosia, ale też sprzątaliśmy rzeczy wielu, wielu zaniedbań.
Wszyscy sprzątaliśmy, Magda. Przecież to jest spaczkowane jedzenie, to jest logiczne.
No.
Wszystko jest spaczkowane.
Tak, pokłóćcie się, to na pewno pomoże w ogóle tej knajpie.
Nie ciekawe.
Może pan odstawić zupę?
Oczywiście.
Całą. Położyć ręce na stół.
I on będzie musiał wpierdzielić te pieczarki.
Widział pan to? Co to jest?
Nie, widziałem, to jest farsz.
To ja panu dam do spróbowania.
Niech ona mu każe to zeżreć. Niech on to zje, błagam.
Na ręce, na własny wzrok, własnymi rękoma. Niech pan spróbuje, co pan ludziom podaje na zapiekankę.
<laughs> O Jezu, jak to wygląda okropnie. Dosłownie jakby ktoś nasrał tam.
Nie chciałabym panu całej reszty wrzucić na głowę, a mam ochotę.
Będzie ciężko. Okej. Przekonany pani.
On to naprawdę je. Nie, no dobry gościu. Może on całego menu w końcu spróbuje.
Tak.
Wiem, że zrobiłam błąd i jeszcze bardziej nie zaangażowałam się w kuchnię.
Teraz tego typu żal to niestety musztarda po obiedzie.
No teraz to ona sobie może w ogóle, co, co to w ogóle jakaś królowa dramatu, niech ona w ogóle, ona tam nie jest potrzebna zupełnie.
Wzburzona Magda Gessler postanawia tymczasowo zamknąć lokal. Pisze zagrożenie dla zdrowia, a poniżej się podpisuje.
A jakby ktoś ją podał teraz do sądu na przykład i udowodnił, że to wcale nie było zagrożenie dla zdrowia. Ciekawe, czy by, no to by wygrali pewnie, bo to zniesławienie w tych czasach.
Solidne kary.
Pobite gary. Koniec zabawy. Od jutra The Best Bar musi się
A ta pizza tam nadal leży na tej ziemi. Przecież minęło z pół godziny, odkąd ona to tam rozwaliła, czy nawet więcej. Nikt tego nie pozbierał nawet.
Myśmy się, utrzymywaliśmy kontakt. Zaproponował, czy nie chciałabym mu pomóc. Ja jestem z zawodu kucharką. Gotuję około dwudziestu lat.
I dopiero teraz on ją w to zaangażował? Nie, no ten gość jest po prostu głupi.
Dzisiaj muszę porozmawiać z ludźmi, dlaczego się godzą pracować w takich warunkach dla takiego wielkiego egoisty.
A to dobre pytanie. To też jest bardzo dobre pytanie, bo ani nie dostają jedzenia, ani nie dostają nawet picia, za wszystko muszą płacić. Płaci im słabo, nie mają klientów. Ciekawe.
Tak naprawdę mi się po prostu wydaje, że może szef sobie nie zdawał z tego sprawy. Wyzysk dla mnie to było niepłacenie nadgodzin.
Pomagać szefowi w prowadzeniu baru miała Magda.
I on im nawet za te nadgodziny nie wypłacał pieniędzy? Czemu one tam pracują?
Po prostu doradzam mu jako znajoma.
Mam pytanie, co by pani doradziła?
Na pewno pierwszą rzeczą to były porządki.
Pani sobie żartuje?
<laughs> No, ale doradziła, a to, że on się nie dostosował, to nie... <laughs> Nie, no co?
Nie, na osiemnaście godzin na kuchnię. Jakim pani jest człowiekiem? W czym pani doradza? W tym, żeby jeszcze bardziej wyzyskiwać ludzi, oszukiwać?
E, no ja myślę, że ona tu przyszła tylko po to, żeby dostać pieniądze, coś tam niby porobi, mimo że nic nie robi i tyle. A nad tym to ona się nie zastanawiała w ogóle, nad tym, co ta Magda Gessler mówi.
Mieć empatię. A pani jako kobieta pozwala takie rzeczy, pozwala jeść ludziom? Pani ma dzieci?
Mam.
I co? Dałaby pani taką zupę dzieciom?
A może zapiekaneczkę ze śniegu na przykład.
Te, ale pani tu jest i mu doradza.
Menadżerem, bo nie jestem zatrudniony.
Jak mu pani doradza? Dlaczego pani tego nie zmieniła? Albo będzie zmiana, albo to się zamknie. Nikt więcej tu nie wejdzie.
Ja myślę, że z takim podejściem i pojęciem tych ludzi na jakikolwiek temat to powinno się zamknąć.
Mam do pani żal. Mam do pani ogromny żal i proszę się z tego wycofać. Ja bym pani tu nie chciała widzieć. Pani to jest do niczego niepotrzebna. Pani...
<laughs> Ale dostała tak był zimnej wody na mordę prosto.
Proszę porozmawiać z szefem, że ja chcę prowadzić rewolucję bez pani.
Dobrze.
Dobrze? Dziękuję i przepraszam.
Dziękuję.
No, to mi się... Szybkie zmiany.
Pani Magda mnie nie chce w zespole.
No to co mam zrobić?
<laughs> No to... No trudno.
Chyba jak się miało stać. No i tyle.
Dużej straty nie będzie.
<laughs> Ta kelnerka też, też wprost wszystko mówi.
Skromne bistro o charakterze miejscowym, czyli związanym z Wielkopolską. To
Oho, zaraz dowiemy się, jak to się będzie nazywać zaraz.
będzie duży grill przed wejściem, żeby czuć było zapach dobrej kiełbasy. Każdy chętnie zje bułkę z kiełbasą, dobre piwo, usiądzie w ogródku.
To prawda, to dobry ruch. Myślałem, że znowu pójdzie w jakieś... Co jest w każdym odcinku praktycznie? Śledzie. Myślałem, że znowu w jakieś śledzie pójdzie.
Wystrój też związany z okolicznymi wsiami. Miejsce się będzie nazywało Bistro Chłop i Baba.
Bistro, chłop i baba. A gdzie wszystkie inne płci?
Rzeczywiście tutaj e, takiej sumienności e, i takiej konsekwencji w pozyskiwaniu produktu.
Czyli on się teraz przyznał, mówiąc to, że nie jest w stanie tego prowadzić.
Ja teraz Państwa zapraszam. Idziemy zobaczyć coś, co jest fast foodem, a tak naprawdę jest dobrym jedzeniem.
A, czyli będą wpierdzielać w innych knajpach po prostu.
W barze rozpoczynają się poważne prace. Pierwszy znika ruszt kebaba, a w zamian przed barem wybudowany zostanie porządny grill.
A, oni od zera budują, albo zabudują po prostu jakiś pewnie grill gotowy.
Barda dociera tymczasem do konkurencyjnego lokalu w Ostrowie. Tu również podaje się dania fast foodowe, co nie musi oznaczać, że byle jakie.
Nie no, jaka konkurencja? Przecież to wygląda sto razy lepiej. <laughs> To, to żadna konkurencja.
Tak, pomimo cienkiego ciasta.
Rodziny nowej restauracji ma być przyjazna i smaczna.
<laughs> Nie, no dobra, ale logo to mogliby sobie wymyślić jakieś troszkę ładniejsze może, albo rzucające się bardziej w oczy.
W jakim?
Ciężkim,
W szoku? Dlaczego?
bo jest prześliczny.
Ale nie, ja inaczej nie robię, albo ślicznie, albo wcale.
<laughs> To skromność to podstawa.
Panie rozpoczęły już pracę. Na doprawienie czeka na przykład mięso.
Tu jest wątróbka e, wieprzowa.
O kuźwa, w takie miejsce do żygania?
Poproszę czosnek. Tak, z cztery główki.
Wszystkie ręce na pokład, więc czosnkiem zajmą
Wow, nawet właściciel się wziął za robotę w końcu.
gotowanych i wydrążonych ziemniaków, z którymi będą następnie zapiekane.
Tu musi zmieścić pieczarka i kotlet.
O, a to fajne akurat. Fajny, pro, fajny produkt. Boże święte, najpierw chciałem powiedzieć problem, potem produkt. Co ja mam, co ja mam nie tak z głową?
Jako pierwsze.
O cztery wejdą.
Teraz smażą się pieczarki oraz niewielkie, kształtne kotleciki. Z
Ujujuj, ja myślałem, że oni to potną na jakieś kawałki od razu, ale pewnie potną to potem, no bo inaczej to jakby to się do tego ziemniaka miało zmieścić.
Czuwa nad nimi Iwona.
I bardziej usmażone kotleciki są za surowe. Kotleciki bardziej wypieczone poproszę.
Ale to chwila, czyli dali wydrążonego ziemniaka, do tego pieczarki usmażone i na to, na to jeszcze mięso. Kurde, taka kanapeczka, nie? Z ziemniaka.
To jest na promocję?
Ostrzeżenie sprzed dwóch dni przestało być aktualne. Przeciwnie, efektami rewolucji można się zacząć chwalić.
Ale przecież tam już są, tam są już grzyby przecież, to po co grzyb jeszcze na, na górę?
Wypieprzyły całą tacę ziemniaków ugotowanych.
Rzeczywiście spora część została zmarnowana.
W kuchni się myśli, a to jest czasami duży problem,
No nie gadajcie, że oni resztki tych ziemniaków zamiast użyć to wyrzucili gdzieś.
jak się ma złe przyzwyczajenia. Wszystko się wykorzystuje w kuchni. Te, które były do faszerowania, miały miąższ, który wrzucam do...
No szczególnie, że to były dobre, ugotowane ziemniaki już przecież, to po co oni to wy... O Boże.
Tymczasem dawny bar zmienił się w przytulne bistro.
O, no fajnie wygląda. Poduszeczki, tam jakieś świeże warzywa, na jeszcze muzyka. Mam nadzieję, że wentylację w ogóle już mają, że o tym pomyśleli.
Zza baru znikł kebab i gotowe sałatki. Teraz wzrok mają tu karmić.
No nie no, teraz to wygląda trochę jak stragan jakiś, ale nie no, okej. Trust the process.
Tu naprawdę było tragicznie. Dałam im wszelkie wskazówki, aby wyszli na prostą. Czy są na prostej?
Pewnie tak. A, zapomniałem w ogóle sprawdzić, czy to, czy to istnieje jeszcze, to chwila. Ty no na to wychodzi, że istnieją cały czas, mają cztery i pół gwiazdki, trzysta pięć opinii i od dwunastej do osiemnastej, ty, ale w poniedziałki mają zamknięte, ale dziwnie. Ale no wygląda to cały czas tak samo niby. Czyli przetrwali, przetrwali, a to było już kilka lat temu, bo to jest dwudziesta seria, a mamy dwudziestą siódmą teraz aktualnie. Czyli przetrwali, udało się.
Dużo ludzi przychodzi na grilla?
Tak, tak, dwie tace takie pełne w weekend mogą wejść.
A co najbardziej...
Karkówka.
Może ja spróbuję?
Okej.
No, czyli powodzi się. I w ogóle tego chłopa wcześniej nie było tutaj.
Z mamą, baba z dziadem. Ceny niskie. Karkówka z grilla osiem złotych.
osiem złotych za kartę. No tak, no to to było na pewno kilka lat temu. <laughs>
Skręciła nogę, jest na zwolnieniu chorobowym, a druga... No ustaliliśmy wspólnie, że nasze drogi nie są w tej chwili podobne.
Podobne.
Ciekawe, która. Która się skręciła nogę, a która odeszła. Która się po... Hmm.
Tak jest. Jeżeli chodzi o Kasię, no to musieliśmy się rozejść. A pokojowych jak najbardziej przyjaznych warunkach.
Dobra, tylko ja nie pamiętam, która to jest ta Kasia, także trudno, no tajemnica.
Magdzie Gessler szczawiową podaje sam szef.
Proszę uprzejmie. Uwaga. I kol.
O, i wymienili wreszcie tą starą zastawę stołową.
Zupa bardzo dobra. Z dodatkiem lubczyku.
Ona, ona do wszystkiego, w każdym odcinku jest ten lubczyk, ona do wszystkiego to dodaje.
Ja mam takie pytanie. To jest pięć złotych, tak?
osiem złotych.
Osiem.
osiem.
Za darmo. Jak idzie zupa szczawiowa?
Ale ku, za osiem złotych taka zupa. Teraz ja założę się, że w tym momencie sp sprawdzę, czy mają cennik, bo założę się, że to kosztuje teraz z dwadzieścia parę złotych. O, zupa szczawiowa z jajkiem dziewiętnaście złotych. No to osiem a dziewiętnaście to trochę, trochę poszło to do góry, przyznam.
No.
Jest więc czego gratulować.
I co, zmieniło się?
Dzień dobry.
Dzień dobry, miło mi bardzo.
Witam serdecznie. Mnie również.
Kucharka została przynajmniej ta sama, no to chociaż, chociaż tyle. No i co tu powiedzieć więcej? No, no nic nie powiem więcej, no z fast fooda się to zrobiła taka, takie bistro, no. Tylko że faktycznie te ceny są tak nieaktualne. osiem złotych a dziewiętnaście. Hu, hu, hu.